Cześć, mam na imię Kinga, jestem stylistką rzęs i brwi i witam Cię na kanale Stylistka Warta Nobla. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał, naciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z powiadomieniami o filmach, jakie tu wrzucam. A dziś film, który może Cię bardzo zainteresować, bo kto z nas nie popełnia błędów? No właśnie, myślę, że każda stylistka rzęs, szczególnie na początku swojej drogi, popełnia różnego rodzaju błędy. W tym filmie opowiem Ci, jakie błędy ja popełniałam jako początkująca stylistka rzęs, czy udało mi się je skorygować lub zupełnie się ich pozbyć. Zapraszam Cię do obejrzenia. Pierwszy podstawowy błąd stylistki rzęs, który popełniałam notorycznie, to nieprawidłowe trzymanie pęsety. Trzymałam pęsetę w ten sposób, jak długopis, przez co usztywniałam sobie nadgarstek, często nadgarstek mnie bolał, nieprawidłowo układałam rzęsy na wachlarzyku, rzęsy gubiły kierunek, nie mogłam dotrzeć do rzęs w kąciku wewnętrznym, rzęsy z kącika zewnętrznego też gdzieś uciekały i to wszystko było spowodowane tym nieprawidłowym trzymaniem pęsety. Wystarczyło tylko ułożyć wszystkie paluszki na tej wierzchniej stronie pęsety, na drugim skrzydełku pęsety ułożyć kciuk i pracować idealnie. O co chodzi z tym ułożeniem? W momencie, kiedy w ten sposób złapiesz pęsetę, czyli prawidłowo, tak jak pęsetę do stylizacji rzęs należy trzymać, Twój nadgarstek zyskuje elastyczność. Możesz nim pracować w dowolnym kierunku, układając rzęsy właśnie w prawidłowym kierunku stylizacji. Nieprawidłowy kierunek stylizacji to jest drugi błąd, jaki popełniają początkujące stylistki rzęs. W momencie, kiedy właśnie trzymasz źle pęsetę, w momencie, kiedy nie jesteś wystarczająco skupiona, kiedy zaczynasz swoje stylizacje, kiedy spieszysz się, możesz zgubić kierunek stylizacji. Kierunek stylizacji to jest moment, w którym układasz rzęsę syntetyczną na rzęsie naturalnej. Kierunek stylizacji powinien wyglądać w ten sposób. Rzęsy z kącika wewnętrznego w kierunku noska, później coraz bardziej prostujemy naszą stylizację po to, żeby w sektorze tym środkowym rzęsy były skierowane tak naprawdę w Twoim kierunku, czyli albo w kierunku czoła klientki. No i schodzimy ze stylizacją do kącików zewnętrznych i te muszą być skierowane na skroń. To jest wtedy idealna stylizacja. Bardzo ważne jest to, że jeżeli popełniasz taki błąd, jeżeli te kierunki gdzieś Ci uciekają, pracuj nad nim i staraj się właśnie po pierwsze przez odpowiednie trzymanie pęsety, przez odpowiedni czas poświęcony na stylizację, dbać o to, żeby kierunki Twojej stylizacji były prawidłowo ułożone. Dzięki czemu Twoja klientka będzie zadowolona z efektu, Ty będziesz zadowolona z efektu, będziesz wiedziała, że dałaś z siebie wszystko, a Twoje rzęsy wyglądają perfekcyjnie. Co się dzieje, jeżeli zgubisz kierunek?
No będzie wyglądało to bardzo niekorzystnie, szczególnie kiedy rzęsa zacznie troszeczkę odrastać, bo o ile na początku jeszcze, jak ja pamiętam, starałam się gdzieś tam je doczesać, żeby one odpowiednio się ułożyły, to później przy odrastaniu tego się nie ukryje. Już nie ukryje się tego w momencie, kiedy ta rzęsa faktycznie gdzieś odstaje, bo pamiętajmy o tym, że rzęsy rosną w rzędach i jeżeli w którymś rzędzie rzęs przyczepisz rzęsę, która idzie w złym kierunku, na przykład gdzieś odchyla się, w momencie, kiedy tu powinna iść na prosto, to będzie ją widać siłą rzeczy. To będzie psuło stylizację, będzie wkurzało Twoją klientkę, będzie wkurzało Ciebie, będzie nieestetyczne i nieładne. A tego nie chcesz. Chcesz, żeby Twoja stylizacja była idealna, więc musisz skorygować ten błąd stylistki i musisz pamiętać o tym, żeby kierunki zawsze szły prawidłowo. Ja jeszcze pamiętam to i być może to było właśnie spowodowane tym, że ja na początku te kierunki źle układałam, że ja się cieszyłam, kiedy udało mi się stworzyć kępkę albo złapać rzęsę pojedynczą i ją po prostu doczepić. I to był sukces. To już nie chodziło o to właśnie, ja się nie skupiałam na tym, że ma być prawidłowy kierunek, tylko skupiałam się na tym, że mam przetransportować rzęsę od kleju do rzęsy naturalnej, tak żeby ona się przykleiła i żeby tam po prostu była. A to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby poświęcić trochę więcej czasu, a żeby wypracować właśnie odpowiednie nawyki już od podstaw, bo to później rzutuje na dalszy etap pracy stylistki. Kolejny błąd, taki, który ja popełniałam jako stylistka, to mało czasu dla danej osoby. Później, kiedy już zaczęłam zarabiać jako stylistka rzęs, starałam się przyjąć jak największą ilość klientek danego dnia, bo to dawało mi jak największą ilość pieniążków danego dnia. Po czym stwierdziłam, że no nie tędy droga. Ja wolę przyjąć mniejszą ilość klientek, ale poświęcić dla nich więcej czasu i zrobić dla siebie dłuższą przerwę, bo czas stylizacji to nie tylko ten czas, który poświęcasz dla danej klientki, to jest też czas, który musisz wygospodarować dla siebie. Dlaczego tak ważny jest czas w stylizacji rzęs? Klientka, kiedy do Ciebie przychodzi po raz pierwszy, musisz mieć dla niej więcej czasu po to, żeby przeprowadzić analizę oka. Dlatego, żeby z nią porozmawiać, omówić wszystko, żeby ona miała czas na wypełnienie ankiety przedzabiegowej, żebyście mogły ustalić efekt, jaki oczekuje Twoja klientka. To wszystko wymaga czasu. Cała stylizacja, nie wiesz, czy klientka ma dużo rzęs, czy mało rzęs, czy ma duże oko, czy małe oko, to wszystko ma wpływ na ten czas. Więc jeżeli dla każdej klientki wygospodarujesz te 2 godziny, dla nowej klientki 2,5, to będziesz miała komfort, że Twoja klientka wyjdzie z perfekcyjną stylizacją rzęs, bo dobrałaś idealny efekt do oka, bo zrobiłaś analizę oka, miałaś na to czas, miałaś czas na to, żeby stworzyć stylizację, miałaś też czas na to, żeby po stylizacji pięknie sprawdzić, czy wszystko idzie ok, I miałaś też czas na to, żeby później mieć przerwę. Bo ważne jest właśnie też to, żebyś robiła przerwy między klientkami. Nie ma nic gorszego jak to uczucie, kiedy patrzysz na zegarek, o nie, za 5 minut mam klientkę, tu potrzebuję jeszcze jakieś 15 minut, a na przykład jesteś głodna, chce ci się pić, musisz wyjść do toalety, boisz się, że jeżeli będziesz chciała coś zrobić, w sensie właśnie wyjść do toalety, czy napić się, czy coś zjeść, to twoja klientka poczuje się urażona, że ty umówiłaś się z nią na tą godzinę, gdzieś nie masz odpowiedniej ilości czasu dla niej. To wszystko generuje stres. Stres, który później wychodzi w Twoich stylizacjach. Jesteś zdenerwowana, Twoja praca zaczyna Cię irytować, a nie ma nic gorszego niż zirytowana stylistka rzęs. Moja praca, ja się śmieję zawsze, że jest moją medytacją. Ja się bardzo relaksuję przy tworzeniu stylizacji rzęs, co później widać w efekcie. Ale jeżeli na początku robiłam sobie taki maraton rzęsowy, to z każdą kolejną klientką jakość mojej pracy spadała. Ja czułam się przytłoczona, zestresowana, zdenerwowana i nawet ruchy moje też robiły się wolniejsze. Ja nie skupiałam się na tym, żeby ta stylizacja była dobra, tylko na tym, że mam za mało czasu, że chce mi się jeść, że chcę iść do toalety, że chce mi się pić, że zaraz będzie następna klientka. Kompletnie bez sensu. Lepiej naprawdę zrobić 3 czy 4 klientki dziennie, ale zrobić je idealnie, w cudownym balansie. Balansie czasowym i takim psychiczno-fizycznym dla Ciebie. Musisz odpoczywać, bo błędy stylistki wychodzą z tego też, że jest przemęczona. Jeżeli będziesz dbała o siebie, jeżeli będziesz między klientkami robiła sobie właśnie jakieś ćwiczenia nadgarstków, czy rozciągała swój kręgosłup, to będzie tylko dla Ciebie lepiej. I teraz kolejny błąd, jaki popełniają stylistki rzęs, to jest niewłaściwa postawa. Źle dobrane łóżko, źle dobrane krzesło i koniec. Twój kręgosłup tego nie wytrzyma. Jedną klientkę ok, drugą, trzecią, czwartą już będziesz czuła, to już będzie wtedy wychodziło. I z każdym kolejnym dniem, przy każdej następnej klientce Twoje plecy będą Cię bardziej bolały, będziesz miała coraz bardziej spięte tu właśnie ten odcinek szyjny, coraz bardziej spięty odcinek piersiowy, o lędźwiowym już nie wspomnę. To był też mój błąd. Ja sobie wybrałam złe krzesło, wybrałam złe łóżko, źle je ustawiłam. Musisz siedzieć w ten sposób, żeby móc oprzeć łokcie na łóżku i swobodnie pracować nad garstkami, nad głową klientki, dzięki czemu Ty masz w miarę prawidłową postawę, bo Twój kręgosłup jest chociażby w linii prostej, nie jesteś taka przykurczona i to już jest wtedy dla Ciebie też większy komfort pracy.
Ten błąd, który popełniają stylistki właśnie przy doborze nieodpowiedniego łóżka i nieodpowiedniego krzesła, powoduje, że krótko pracują w swoim zawodzie, bo nie wytrzymują właśnie z bólu. No i tu jest absolutne wtedy wykluczenie. Albo doznają różnych kontuzji, chodzą co chwilę na masaże. To jest kompletnie niepotrzebne. Wystarczy, że będziesz pamiętała o tym, żeby się rozciągać i o tym, żeby odpowiednio dobrać łóżko i krzesło. I to jest klucz. To wystarczy, żebyś zachowała dobrą postawę, żebyś mogła pracować jako stylistka rzęs długie, długie lata. Następny błąd, jaki popełniałam jako stylistka rzęs, to niedopatrzenie sklejek. Sklejki, zmora stylistki. Te z Was, które pracują metodą rzęsa w rzęsę, wiedzą, o czym mówię. Jeżeli układasz i właśnie pracujesz taką metodą rzęsa w rzęsę, czyli ja pracuję naprzemiennie, ale właśnie rzęsa w rzęsę, czyli układam rzęsę, przechodzę do następnego i kolejna rzęsa tuż obok, jest już aplikacja, następna rzęsa, następna i tak dalej. To może spowodować, że rzęsy się skleją. I jeżeli masz odpowiednią ilość czasu i nie stresuje Cię to, że za chwilę będzie następna klientka, że Ty masz już spóźnienia, to masz komfort sprawdzenia sklejek, który to jest w ogóle totalny must have każdej stylistki, sprawdzenie, czy stylizacja jest wykonana poprawnie pod względem właśnie tego, czy do kępki czy pojedynczej rzęsy nie doczepiła się w międzyczasie żadna baby lashes, bo to spowoduje jej wyrwanie, tym samym lukę w tym miejscu, czy właśnie rzęsy nie są sklejone w grupach, bo to też będzie powodowało dyskomfort, brzydką stylizację, rzęsy będą sklejone w jednym miejscu, będzie to od razu widać, nie będą ładnie się układały, będą przeszkadzały klientce przy czesaniu, a nawet będą ciągnęły i to też będzie niekomfortowe. No i co pomyśli sobie o Was Wasza klientka, jeżeli wypadnie jej kępka z trzech rzęs, do tego trzy kępki, no fatalnie. Warto jest, żebyś właśnie miała wydłużony czas pracy, żebyś była zrelaksowana przy swojej pracy, żebyś nie popełniła tego błędu, jakim jest właśnie sklejanie. Powiem, że ja nawet teraz mam taką technikę, że kiedy już tworzę właśnie te kępki, kiedy już mam stylizację w trakcie, to zawsze cofam się o jedną, sprawdzam, czy nie ma sklejki i jeżeli jest, to szybciutko ją rozklejam, bo to też jest lepiej, jeżeli one są na świeżo, że tak powiem, rozklejane, niż na sam koniec, bo też możesz spowodować to, że niestety zniszczysz dany sektor stylizacji, będziesz musiała zacząć od nowa. Ale jeżeli masz czas i coś takiego się wydarzy, to bez problemu, bez stresu wiesz, że możesz to zrobić, tak? Więc dbaj o to, żeby mieć czas, żeby sprawdzać sklejki, bo to jest ważne dla Ciebie i dla Twojej klientki. Kolejny błąd początkującej stylistki to dobór lampy do stylizacji. Czym ja się kierowałam przy doborze lampy? Opinią koleżanki po fachu. No i niestety wybrałam lampę nieodpowiednią dla mnie. Dopiero później, kiedy zainwestowałam w lampę Glamcor, dlaczego mówię, że zainwestowałam? Bo ta lampa kosztowała dużo więcej niż ta, którą jakby zakupiłam z polecenia. No i kompletnie pieniądze w błoto. Lampa nie doświetlała odpowiednio, Miała złe światło, robiła mi cień, a lampy Glamcor są stworzone do takich zabiegów. To są lampy bezcieniowe, czyli nie rzucające cienia tak naprawdę, czyli lampa puszcza snop światła na rzęsy i możesz pracować w ten sposób, że kiedy przykładasz sobie rzęsy, to nie rzucasz cienia na dany sektor. I to jest cudowne, bo błąd stylistki to jest źle dobrane światło, co skutkuje wadą wzroku. Stylistki rzęs prędzej czy później i tak chodzą w okularach czy szkłach kontaktowych, głównie dlatego, że skupiamy wzrok przez dłuższą chwilę w jednym miejscu. Trzeba o to zadbać, żeby w momencie, kiedy pracujemy, nasza powierzchnia pracy, sektor pracy był dobrze doświetlony, dzięki czemu dłużej będziemy cieszyły się sokolim wzrokiem. Ja na razie nie narzekam, chociaż myślę, że pewnie niedługo już będę musiała po okulary skoczyć, ale dzięki temu, że zainwestowałam właśnie w dobrą lampę, to myślę, że ten czas znacznie się wydłuży, bo naprawdę lampa Glamcor jest dedykowana wręcz, powiedziałabym, do stylizacji rzęs i to jest naprawdę cudowny produkt. Ja mam pojedynczą, ale podwójne też będą się bardzo dobrze sprawdzały. Należy naprawdę zadbać o to, żeby sektor Twojej pracy był odpowiednio doświetlony, bo rzęsy są drobne, rzęsy są małe. Dzięki temu, że jest dobrze doświetlony, Ty unikniesz właśnie przyklejania rzęs w nieodpowiednim miejscu, czy łączenia rzęsy syntetycznej z baby lashes, przez to właśnie, że widzisz obszar swojej pracy. Myślę, że te błędy, o których powiedziałam, to właśnie takie, które dotyczą początkujących stylistek. Takie, które są do skorygowania. Wszystko można poprawić. Możesz popracować nad tym, żeby poświęcać więcej czasu. Możesz popracować nad tym, żeby lepiej trzymać pęsetę. Możesz popracować nad tym, żeby zakupić odpowiednie oświetlenie. To wszystko jest do wypracowania. Kolejny z błędów, dobór kleju do stylizacji. Ja nie wiedziałam o tym, myślałam, że jeden klej jest dobry na wszystko. Otóż nie. Do warunków panujących w pomieszczeniu dobieramy klej, to wiemy. Ale że klej tak naprawdę dobieramy też do pory roku, dobieramy też odpowiedni klej do danej stylizacji. Tego nie do końca wiedziałam jako początkująca stylistka. Teraz to wiem, że do stylizacji 1 do 1 wybiorę klej szybszy, do stylizacji objętościowych wybiorę troszeczkę wolniejszy, po to, żeby właśnie odpowiednio utwierdzić kępkę, żeby cała stylizacja była piękna, rozpuszczona, żeby uniknąć sklejek. To wszystko wychodzi w trakcie pracy. Nawet praca z klejem. Często, gęsto właśnie zdarza się tak, że stylistki mają problem i popełniają ten błąd, że dobierają nieodpowiedni klej do danej stylizacji i wszystko się rozwala. No niestety ja też byłam ofiarą tego błędu, ale na szczęście znalazłam idealne rozwiązania, kleje, które teraz są dostępne, wybieram odpowiednio do danej stylizacji, dzięki czemu wiem, że stylizacja jest trwała, że wszystko będzie z nią ok, że ma długą retencję, klientki wracają, mają bardzo duże rzęsy, ja się z tego bardzo cieszę. Mam nadzieję, że ten film Ci się przyda, że moja opowieść o błędach stylistki rzęs pomoże Ci w skorygowaniu Twoich błędów, jeżeli takie popełniasz. A jeżeli nie powiedziałam o jakimś błędzie, to nie dlatego, że pominęłam to celowo, tylko dlatego, że ja opowiedziałam o tych, które sama popełniałam, o tych, które naprawiłam, bo wiem, jak je właśnie naprawić. Więc jeżeli Ty miałaś jakieś przygody z różnymi historiami w trakcie stylizacji rzęs, a które poprawiłaś, to napisz to w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, ja na pewno się do tego jakoś fajnie odniosę, a też inne dziewczyny będą mogły zobaczyć, co tak naprawdę może jeszcze się wydarzyć, jakie błędy stylistka może jeszcze popełnić. A tymczasem bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie i jak najmniej błędów. Życzę Ci miłego dnia.